Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą kogo trzeba. Bo z wami jest wesele, prosimy razem knieje, a knieją i Dąbrowa, przykra już się chowa. My ją znajdziemy sami, my chłopcy z dziewczynkami, a wtedy daję słowo, że będzie kolorowo. Za wodą ucieka dziewczyno, bo cię powodą. Ja ci buzi dam, ty mi buzi dasz. Ja ciebie nie dam, ty mnie nie wydasz. Mazurek, Mazureczek, oberek, obereczek, kujawiak, kujawiaczek, chodźże, Maryś, chodźże, chodź, chodź. Mazurek, oberek, kujawiak.
Będziemy powtarzać: ześlij nam, Panie, swoje błogosławieństwo. Ześlij nam, Panie, swoje błogosławieństwo. Przedwieczny Boże, Ty nam ukazujesz głęboki sens tego życia. Jeśli całym sercem pełnimy Twoją wolę, napełnij nas duchem Twojej świętości. Ześlij nam, Panie, Twe błogosławieństwo.
A to wszystko dzięki Panu, dzięki Pana ciężkiej pracy i wytrwałości, żeby w ogóle ten skwer czy plac powstał. Serdecznie Panu dziękujemy. My, samorządowcy ze Strachówki i cała ludność ze Strachówki, składamy podziękowania z całego serca. Mamy nadzieję, że będą tu się działy różne przyjemne okazje. Będzie to plac, który będzie reprezentował naszą gminę. Będzie to plac, który będzie reprezentował gminę Strachówkę, zieloną perełkę powiatu wołomińskiego. Bardzo serdecznie dziękujemy za wytrwałość, za pracę, za życzliwość. Składamy podziękowania i ukłony. Proszę teraz sołtysa o oficjalne odczytanie podziękowania, które, mam nadzieję, zawiśnie w gabinecie pana wójta.
Podziękowanie dla pana wójta Piotra Orzechowskiego, wójta gminy Strachówka, za realizację inwestycji zagospodarowania centrum wsi Strachówka. Serdecznie podziękowania i wyrazy uznania składają mieszkańcy wsi Strachówka. Jednocześnie życzymy dużo pomyślności oraz sukcesów w życiu osobistym i zawodowym. W imieniu mieszkańców, radni i sołtys.
100 lat, 100 lat, niech żyje, żyje nam. 100 lat.